Dziękuję. Pani radna Popieluch.
Ale pani
Bardzo proszę.
Pani burmistrz, ponieważ jakoś tak bardzo pobieżnie pani poinformowała o szkole na Wilanowie, o stołówce, a na piśmie otrzymaliśmy, że dwadzieścia siedem, dwudziestu siedmiu uczniów oczekuje na możliwość korzystania z obiadów. Pani powiedziała tak bardzo pobieżnie, że ten problem został rozwiązany. Może troszkę nam Pani przybliży, nie zatrudniając oczywiście nikogo do pracy w stołówce, bo myślę, że wszystkie dzieci na dzień dzisiejszy korzystają z obiadów.
Czy, czy wszystkie dzieci korzystają, to nie wiem. Kwestia, ile dzieci oczekuje na obiady, to jest tylko, proszę sobie zdać sprawę, to jest stan na dany dzień, bo następnego dnia już może się on zmienić, ponieważ ja analizowałam, nie mam te, teraz przy sobie tych analiz, ale mamy bardzo dokładne analizy, jak to wygląda w poszczególnych stołówkach, ile dzieci korzysta z obiadów. I jest tak, że na przykład w styczniu jest dużo dzieci, w lutym mniej, w marcu mniej, a już w maju połowa tego, co była w styczniu. Więc czy ten, ta liczba się trzyma, tego nie wiem. To jest naprawdę bardzo, bardzo zmienne, uzależnione od wielu, od wielu rzeczy, nawet i od pogody. Na, natomiast musimy sobie też zdać sprawę, że przede wszystkim chodziło nam o zaoszczędzenie, a, a to udało nam się poczynić siłami wewnętrznymi, czyli nie zatrudnieniem kogoś z zespołu szkół numer jeden, tylko z innej szkoły. No i stąd, ponieważ stworzyliśmy cały dodatkowy etat, to sądzę, że będzie to aż za dużo.
Dziękuję. Pani radna Popieluch ad vocem. A nie, pan radny Iwaszkiewicz.
Nie, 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 nie.
Ja, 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 ja tylko króciutko powiem, bo to w tym układzie nie powinno się wykazywać.
A, ja uprzejmie. To ja tylko proszę.
<laughs> Nie trzeba, jak bez mikrofonu. Pani burmistrz, ja w tym układzie rozumiem to tak, że nie powinno się wykazywać, ile dzieci oczekuje na, na posiłki. Skoro każdego dnia...
Ale takie było pytanie. Takie było
Na moment
Tak, bo, ale takie
pytanie.
pytania.
było pytanie, bo ono wynikało wtedy z tej wizyty, kiedy byliśmy w szkole i kiedy pani kucharki powiedziały, że czekają dzieci, prawda? Ale jeżeli każdego dnia y, jest różna y, liczba dzieci stołujących, to nie powinno się wykazywać dzieci oczekujących, bo rzeczywiście to jest <laughs> Ale to no właśnie, i to, to prowokuje to pytanie, bo dwadzieścia, wszyscy jedzą, a dwadzieścia siedem dzieci nie je, nie?
Ale odpowiedzieliśmy ściśle na pytanie.
To dlaczego nie je?
Ja przypuszczam, że też jedzą, tylko w domu.
No, no więc właśnie, więc po co to jest?
Dobrze, pan radny Iwaszkiewicz, proszę.
Dziękuję.
Czy może to błahostka, ale jakoś nie daje mi spokoju, chciałem poznać te, te własne zasoby, bo skoro nie zespołu szkół numer jeden, to z?
Panie radny, ja myślę, że to w tym momencie nie jest takie najistotniejsze.
Ale to chyba nie pani burmistrz decyduje, co jest istotne, bo pytania zadaję ja.
Politykę kadrową prowadzi burmistrz.
Ale Chyba nie jest
Ale, ale
No więc właśnie.
tajemnicą, z której szkoły, powiem szczerze, nie rozumiem.
ze szkoły numer siedem.
No i tyle.
Dziękuję.
Dziękuję.
Teraz, ale to nie koniec.
Ale jeszcze raz, za, jeszcze raz podkreślam, politykę kadrową prowadzi burmistrz.
Zgadzam się, ale ja mogę pytać o...
Szkołę prowadzą dyrektorzy politykę kadrową.
Ale tego nikt nie neguje.
Szkołę politykę kadrową.
Ale przecież ja tylko pytam, z której szkoły, natomiast nie komentuję tego.
Politykę kadrową w samorządzie.
Tak. Tak, szkoła prowadzą dyrektorzy.